Cześć, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting i tym razem zapraszam na tor numer pięć w programie C Q C Alpha. Więc yy, wracamy do strzelectwa sytuacyjnego, yy, bardziej bojowego. Uruchamiam przedbieg, tak żeby zawodnik zobaczył, co jest do strzelenia, jak na przykład no, w konkurencjach dynamicznych I P S C. Strzelali do nas, tak, y, zawodnik robi uniki, no i trafiamy y, dwa razy każdy cel, który posiada czerwoną broń, tak, to nam też pomaga identyfikować cele do y, wyeliminowania, czyli bach, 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 bach i mamy dwa no-shooty. Uwaga! W trakcie przedbiegu pokazywany jest nam ogólny scenariusz, ale to nie znaczy, że ten no-shoot konkretnie będzie w trakcie prawdziwego przebiegu w tym momen-, w tym miejscu. Może dojść do zamiany tego no-shoota z tym y, celem i wtedy ktoś to się napali, że aha, raz, dwa, trzy, nagle zdejmie w prawdziwym przebiegu no-shoota, bo program go podmieni po prostu, tak? Zamieni te dwie tarcze. Więc ten preview, ten przedbieg jest po to, żebyśmy się dowiedzieli, że mamy trzy cele i dwa no-shooty, ale niekoniecznie to będzie to samo ustawienie, tak? Na przykład formą zamiany, czy tam no, urozmaicenia potem tego prawdziwego przebiegu będzie to, że na przykład ten nożownik może być tu, a ten pistoleciarz będzie po prostu tutaj, tak? Taka, i to będzie dość e, nieboląca nas zmiana. Za to jak nam zamienią tarczę no-shoot z shootem i ktoś e, no, zakoduje to sobie dość mocno, no to się może potem zdziwić, nie? Dobra, następny ekran. Przejdźmy dalej, muszę strzelić. Co my tu mamy? No shoot i dwa razy.
No shoot, bach, bach i chowający się cel. No i przez to, że lata ten no shoot, no to też nam absorbuje uwagę, prawda? Um, więc tego dość łatwo zdejmiemy, no dlatego się trzeba będzie e, przyczaić. Ok. Teraz shoot, no cel. A, i tutaj też jest cel, czyli dwa razy. No ale zobaczycie, że pewnie nam to potem zamieni i ten cel będzie albo tu, albo... Znaczy ten tu pewnie przybiegnie, za to tego nam tu mogą zamienić i, i też nie ma co po prostu tego wbijać jakby no na, na pamięć, bo potem e, to przyzwyczajenie może być złudne. Przejście i mamy biegającego shoota wśród no-shootów, tak? Mamy biegający cel wśród trzech no-shootów, więc lepiej poczekać na niego, bo już parę razy trafiłem no-shoota, starając się szybko wyeliminować cel, który popylał między no-shootami, no i nie skończyło się to dla mnie dobrze. Ok, przechodzimy dalej. No i znowu ta sama sytuacja, tak? Że tutaj był do trafienia cel, ale no-shoot nam zbiegał po schodach, więc jakbyśmy w tym momencie oddawali strzały, no to można przypadkowo e, zdjąć no-shoota. No i dwa razy bach, bach. Idziemy dalej po schodach. Wbijamy z buta i mamy dwa no-shooty i jednego shoota chowającego się, jeden cel chowający się za no-shootem. Pamiętajcie, mamy go dwa razy trafić, nie? Więc on tutaj no, będzie krążył wokół tego no-shoota i nie możemy y, zakładnika zastrzelić. Tu znowu nam ten cel popyla między tymi trzema no-shootami, więc też uwaga, e, może warto poczekać na niego, żeby on się zatrzymał, nie? Niż strzelać wśród zakładników do e, przestępcy. Dobra. Zobaczcie, jak ten e, przebieg mi pójdzie. Wymyśliłem, żebyście mogli się ponabijać z katany, to wymyśliłem formę urozmaicenia treningu i staję na takim specjalnym, nie wiem jak to nazwać, urządzeniu treningowym, a które trener Kijowski to jeszcze chyba w latach dziewięćdziesiątych we Włoszech zauważył, czyli taka platforma, e, taka równia pochyła, tak można powiedzieć, deska z przyspawaną stalową, stalową kulą.
No i to było gdzieś tam dla niego przez jakiegoś spawacza specjalnie strugane. A dzisiaj my możemy to kupić już w Decathlonie. Nie wiem, stówę to pewnie kosztowało. Czyli taka okrągła decha, stajesz na tym stopami i musisz um, łapać równowagę. Um, na okładce tego, powiedzmy, urządzenia treningowego pokazywał producent, że mając piłkę w rękach, należy tą piłkę przekładać na przykład z lewego boku na prawy, albo z nad głowę i ponad, pod linię kolan. No i wtedy tracimy tą równowagę i musimy ją z powrotem złapać. Pierwszy raz na tym się, z tym się spotkałem, z tym urządzeniem na treningu pistoletu pneumatycznego, kiedy trener chciał sprawdzić po prostu, jak błędnik pracuje. No i nie wiem, kazał nam stać przez sześćdziesiąt sekund i starać się nie wywrócić. Za to no, pan trener Kijowski, tak, trener naszej kadry karabiniarzy, kadry narodowej, to wspominał, że on każe z tego strzelać w ogóle z pneumatyka swoim zawodnikom. To jest dopiero hardcore, nie? Powiem wam, że ciężko z tego nie spaść i się nie zabić, a jak mam z tego oddać strzał z karabinu i to ze śrutu, nie? cztery i pół milimetra, to już w ogóle dramat. Ale dobra, teraz, o, słyszycie, to jest ta decha. E, staję na niej i w ten sposób będę dokonywał tego przebiegu. To nie będzie łatwe, bo będę ciągle się gibał, ale trening ma być trudny, tak? Jeśli mm, ciągle ci wszystko wychodzi, to w ogóle nie trenujesz, nie? Więc ma być utrudnienie, ma być ciężko po to, żeby potem na zawodach i nie daj Boże w prawdziwych sytuacjach awaryjnych mogło być tylko dobrze. Ok, strzelam start, rozpoczyna się przebieg, mam kaburę, łapy do góry. Stand by. Słyszeliście bip? No, <laughs> nie jest łatwo. Już są misy. Okej. Okay. Się ciągle gib, gibam. Okay. O, spadłem. Okej. Da się oddać strzały, jak on jest w biegu, ale ostrożnie po prostu.
Aha. O, widzieliście? Na przedbiegu był z lewej, nie? O rany, zdjąłem. Ach, już było tak dobrze, nie? I zdjąłem przy, na samym końcu e, zakładnika, więc no porażka. Przez co jestem tu ukarany, tak? Pewnie byłby faktor trzy kropka cztery, byłaby taka szansa, a jest dwa koma trzy, e, dając, e, strzelając w submit, można wpisać jak zwykle swojego nika, swoją ksywę. Powiedzmy, że Rain teraz brał udział w zawodach i zajął ostatnie miejsce, bo zostałem ukarany za trafienie tego no-shoota. Zapraszamy serdecznie w teamach dwu, trzy, czteroosobowych do rywalizacji w tym programie C Q C Alpha. Jak widzieliście, to jest, no, to jest piąty tor, więc mamy pięć takich scenariuszy. Zapraszamy do wpisania się na listę chwały, <laughs> tak, na listę liderów. Zapraszamy serdecznie. Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.